No i jeszcze jedno ujęcie przepięknej Chorwacji. A na dole, popatrzcie, parawanik. Parawanik w Chorwacji. To dla tych, którzy tak strasznie krytykują e, nasze polskie parawany, które są ładne, kolorowe, nazywając rodziny, które rozkładają <laughs> parawan jakimiś Januszami. Ja nie wiem, co jest złego w, w Januszach. Janusz to ładne imię. E, w każdym razie człowiek po to ma rozum, że jeżeli mu wieje, to, to się osłania <laughs> czymkolwiek. I nie rozumie takiego właśnie krytykowania Polaków e, za to właśnie, że na naszych polskich plażach rozkładamy ładne parawany. No daje nam to pewną intymność, jest to morze zimne, trochę zimny wiatr wieje. To nie jest Morze Śródziemne, <laughs> jak tutaj, więc tutaj aż takich wiatrów nie ma, to są raczej upalne plaże. Mało wiatru jest, natomiast Morze Bałtyckie słynie, no niestety, ale dosyć e, ostrych wiatrów i ten. A tutaj jest też taki kawałek bajzlu na tej drodze. Buduje się tu jakaś inwestycja i wyobraźcie sobie, że buduje to czeski inwestor. No to był, musi mieć duże pieniądze. Będzie jakiś pensjonat. A w każdym bądź razie współczuję budowlańcom tutaj. Budować na takim skalistym terenie to są dodatkowe koszta. Ale ważne, że się buduje. Może tu trochę gorsza droga. Inwestycja. W tamtym roku jej nie było. W tym roku się pojawiła. Więc trochę byliśmy zaskoczeni w tym roku, że taka inwestycja jest. No i znowu skalista plaża. Kamienia to mają dużo. W każdym bądź razie jest to taki odcinek drogi, gdzie jest inwestycja budowlana. No, jest kwestia tylko tego, czy jak oni przejdą na euro, jak podniosą ceny, bo strasznie podnosi, podnosili Chorwaci w tym roku tutaj ceny. Nie wiem dlaczego. W każdym bądź razie zobaczymy, jak będzie na przyszły rok, czy będzie jeszcze drożej niż w tym roku, ale i tak nas Dużo Polaków i dużo Czechów tu jest. Oczywiście restauracje są drogie, no jak wszędzie w takich ośrodkach czasowych są restauracje. Natomiast dobrze jest wynająć, tak myśmy wynajęli apartament z, z kuchnią. E, apartament z kuchnią i pięknym balkonem na, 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 na morze. I gotowanie obiadu w porze największego upału, gdzie jest klimatyzacja jeszcze w, w apartamencie, jest przyjemnością. My bardzo często właśnie uciekaliśmy z plaży, kiedy był największy upał, czyli tak dwunasta, pierwsza i, i wtedy gotowaliśmy sobie obiad, taki domowy swój obiad. Jest wszystko tutaj, można kupić. No wtedy naprawdę wychodzi to o połowę taniej niż pójść do restauracji i zjeść obiad. Więc nie ma nic złego w gotowaniu obiadu, nawet na wakacjach. <laughs> Jak ktoś lubi, a ja lubię gotować. Czasami mi się nie chce, ale ogólnie lubię. W każdym razie weszliśmy w naszą dzielnicę już, to już inne miasteczko za Ostro. Też fajne. Dużo fajnych apartamentów. Ale muszę skończyć, bo, bo to będzie dosyć drugi.